Słuchaj, to poważna sprawa. Z ludźmi Dodgera nie ma żartów.
Okej, pewnie. No, całkiem wygodnie.
Musisz pomóc mojemu narzeczonemu Billowi i jego kumplowi Charlesowi. Są więzieni w budynku obok.
Hens mówił, że obaj są z NCPD, tak?
Obaj są też pieprzonymi idiotami. Czasem dorabiają sobie na mieście. Chcieli ubić jakiś interes z Dodgerem, coś poszło nie tak i teraz są w dupie. Bill zadzwonił do mnie ze środka i powiedział tylko, że jest źle i że mam ściągnąć pomoc, bo inaczej Dodger ich dojedzie.
Czarnej dupie.
Rozumiesz, kurwa?
Jest źle? To wszystko?
To wszystko.
Jest bardzo źle, Stella. Ściągnij pomoc, kocham cię.
O, miło z jego strony, ale nie do końca o to mi chodziło.
Pytałam, co się stało, to powiedział, że to zbyt skomplikowane na telefon.
Jasne.
Bill to twój narzeczony, Charles jego kumpel z pracy.
Ta.
Powiesz o nich coś więcej?
Bill. Bill to dobry facet. Charles jest jak starszy brat, który sprowadza na złą drogę.
Okej, czyli z Charlesem się nie lubimy.
Słuchaj, nie jestem naiwna. Życie w Night City to życie w Night City, ale Charles to pierdolony magnes na kłopoty.
Ty też jesteś policjantką. Bill jest policjantem, Charles jest policjantem. Są też inni policjanci. A dzwonicie po mnie.
Z Dodgerem nie robi się czystych interesów. To nie jest coś, z czym dzwonisz na 911.
Już za dzieciaka widywałam gliniarzy wożących paczki dla Tigersów. Opłacało im się to. Do czasu.
Do czasu, aż trafili na kogoś takiego jak Dodger. Dealer powiązany z Hansenem. Myślisz, że ich nie ostrzegałam? Mam prośbę. Spróbuj nie zabijać jego ludzi. Nie pogarszajmy i tak złej sytuacji. Tu masz kartę. Dodger przejął opuszczony budynek NCPD. Pomimo upływu lat działamy na tych samych systemach, więc wejdziesz bez problemu.
Plusy zacofania technologicznego NCPD.
Uratuj ich. Proszę.
Niestety źle trafiłaś, bo ja szczelam.
Kiedy będzie Dodger? Jedzie i jedzie.
A skąd mam wiedzieć? Miał być godzinę temu. A go nie ma. Co zrobić z taką zagadką? Chodź do tatusia.
Bądź gotowy i szykuj się na najlepsze.
Fajna jest ta broń, powiem wam, a kurde, nieźle wali.
Chuj, przywalę. Co do kurwa?
Ani się headshoty nią robi. Heady się ładnie nią robi. Odnajdź Billa.
W mieście nienasyconych namiętności. Watson Hall. Nowy odcinek w każdą środę o 10.
Kurde, ile broni.
Tylko na WS.
A po prawej stronie masz przełącznik, to wciśnij po prostu!
Halo?
Halo. <laughs>
Jest tam kto?
Wi, przyszłam po was.
No w końcu. Bill, już tu pierdolca dostaję. Dobra, otworzę drzwi. Jebane! Musisz mi pomóc.
No, dawaj. Kurwa mać.
Wiem.
Kurwa.
No, to nie moja krew.
Ale co się stało?
Chodź, zobaczysz. Zapraszam.
Co jest?
To Bill?
Cześć.
No i?
Kto to jest?
Ja? Bill jestem.
Wiem, kurwa, kim ty jesteś. O trupa pytam. Stella nic nie wspominała o gościu wywiniętym na lewą stronę.
Słuchaj, my go nie zabiliśmy.
Wy płacicie, ja wierzę w niewinnych policjantów nad trupem. Nie ma sprawy.
No. No, pochwal się, co zrobiłeś.
Ja? To ty chciałeś jechać do Dodgera.
Pomysł był dobry. Trzeba było nie zostawiać dragów pod nosem tego zjeba.
A skąd mogłem wiedzieć, że je połknie?
Jakie znowu dragi?
Mów.
Ty mów.
Kurwa, błagam was.
To było tak. Ten typ ukradł dragi od Dodgera i uciekł do Night City. Poszła fama, że Dodger płaci za złapanie złodzieja i ich odzyskanie. Kurwa, no to wpadliśmy na niego podczas rutynowej kontroli. Wiesz, przypadek. No i miał te 200 gramów neokokainy, to go przywieźliśmy, no.
Ten gość połknął 200 gramów? To możliwe?
No, my sobie tu siedzimy, czekamy na Dodgera, a Bill kładzie te 200 gramów na stole, jak gdyby nigdy nic. Ten skurwiel krzyknął tylko jebać was! Haps za ten worek i do mordy.
Może miał wszczep przełyku. Jakieś gardło specjalne.
Dupy wszczep! Bill, co ty pierdolisz?
Po co to zrobił? Przecież to nie miało sensu.
Chuj go wie, wątpię, żeby rozważał wszystkie za i przeciw. Dostał piany na mordzie, telepki, no i się przekręcił. Wtedy, przyznam, nieco spanikowaliśmy. Ten worek musiał puścić.
Miał w brzuchu dziesiątki tysięcy eurodolarów. Co mieliśmy zrobić?
Stella miała rację. Jesteście pieprzonymi idiotami.
Mówię, no trochę spanikowaliśmy. Głupio wyszło.
Kurwa. Wszystko się w nim rozpuściło. Ja pierdolę. Dodger nas zajebie.
Przywieźliście mu złodzieja, który ukradł mu dragi, a teraz nie ma ani złodzieja, ani dragów.
Tak, na to wychodzi. Musisz nas, kurwa, stąd wyciągnąć.
Dobra, idziemy.
Tylko tego, no... Jest jeszcze jeden problem. Przyjechaliśmy radiowozy. Musimy go zabrać.
O, geniusze. A gdzie jest radiowóz?
W garażu.
No, idziemy.
Wi, to oficjalne. W końcu udało ci się trafić do pierwszej ligi. Pierwszej ligi pieprzonych idiotów.
Tak, Johnny, czekaliśmy na ciebie. Miło, że jesteś.
Stella mnie zabije. Jak się dowie, co zrobiliśmy, to mnie zabije.
Wiesz, co by ci się przydało?
Co?
Para jaj.
Prawdziwy z ciebie twardziel, Charles. Szkoda tylko, że przed komendantem zawsze się jąkasz.
Nie jąkam się. Dobra, tędy nas prowadzili. Ty, jaki był ten kod? 2893?
Nie. To było 2983.
No jak? 2893. No widziałem przecież, wpisuj.
Nie, nie działa. 2983. Bo mówiłem.
Człowiek Dodgera. Uważaj.
O. Kurde, weź ich nie zabijaj. Nie chcemy więcej kłopotów.
Niestety. Ja lubię sobie postrzelać.
Cholera, kolejne drzwi. Znowu zamknięte.
Znowu? Za jakie grzechy.
A to nasza wina, że zamknięte. Gdzieś tu musi być jakiś przełącznik czy coś.
Dodger nas ozłoci, Bill. To się nie może nie udać, Bill. Wiem, co mówię, Bill.
Zamknij się, Bill.
Chuj, że falsyfice, co? Boisz się pojechać, boisz się zarobić poważne pieniądze, Bill.
No to miej pretensje do siebie. Worka w kieszeni nie umiesz utrzymać.
Kurczę, nie lubię takich zagadków. Gdzieś trzeba się cofnąć, może tu. A, tu. Kurde. Nie lubię też tego. Wystarczy? Nie wystarczy? Czy już teraz nie można? Pierdzielenie, oszupanie.
Nie lubię. Znajdź sposób, by otworzyć drzwi. Specjalnie spinać. Ale jak to zrobić teraz?
Kuźwa, jak to szlak. Nienawidzę takich miejscówek. Przejęcie, ujawnienie interfejsów. Kurwa, co to trzeba zrobić w cholerę? Ja pierdolę, nienawidzę tego.
Kurwa.
Udało się.
Ja. Nielogicznie są zrobione te gry.
Co znowu?
Aj, ajajaj, sorry. Spadło, kurwa.
Jaka twarda!
Zrób coś z nimi.
Nie, tylko nie!
O kurde, sorry, spadło. Nie chciałem naprawdę.
Aha.
Koniec z takimi akcjami. Przysięgam. Po powrocie otwieram budkę z hot dogami.
Mhm, tak. Co jeszcze? Chuja zarobisz z parówą w ręku.
Wal się, Charles.
Wal się. No
Dalej jestem do pełna.
no, dawaj lepiej do radiowozu, dawaj.
Dobra, w środku jest nasz radiowóz. Masz je, nie?
Kluczyki? Czekaj.
Zostawiłeś je na górze?
Nie, no luz. O, a.
Dodger.
O kurwa.
Cześć, Sido, siemka.
Proszę, proszę, jaki komitet powitalny. Bardzo miło z waszej strony. Chłopcy, co się stało? Przyjechałem za wcześnie?
Wszystko tu wytłumaczymy.
Cisza. Ciebie nie kojarzę. Skąd się tu wzięłaś?
Sama już nie wiem.
Szczerość. To lubię. Wiesz co? Nasuwa mi się jedno pytanie. Czy któryś z was nie ma przypadkiem czegoś na twarzy?
To nie tak. No, jakby to powiedzieć.
Ty. Może ty szybciej składasz syreny.
Była strzelanina i jeden gość dostał, krwawił. A potem przywieźliśmy te narkotyki. Wszystko zostawiliśmy na górze. Jest okej.
Też wygadany. Dobra, do 3 razy sztuka. Mam mu wierzyć? Mówi prawdę?
Nie bawią mnie te gierki. Możemy już przejść do tej części, gdy do siebie strzelamy?
Okej, pewnie.
Ty kurwo!
Halo? Policja? Jesteście tam?
No, jesteśmy.
Już po wszystkim?
Tak. Pozostało wsiąść do auta i odjechać. Mam nadzieję, że sobie poradzicie.
Dzięki.
To co, idziemy?
Idziemy. Jeszcze raz dzięki.
Dzięki, Sido.
Dobra, zgłoszę nas przez radio, że wróciliśmy.
Czekaj, najpierw do Stelli zadzwonię.
Cześć, Vi. Co ci gliniarze tam odwalili?
O, jeśli jeszcze raz usłyszę dziś to pytanie, to nie ręczę za siebie.
Okej, Vi, twój sekret pozostanie twoim sekretem. Ale klienci zadowoleni, kontrakt zamknięty.
Kontrakt zamknięty. Co tutaj jest to? Czemu to jest zablokowane? No to jest z tymi wszczepami trzeba popracować. Czekajcie. Kwipunek. My tu mamy teraz to, ten rewolwerek.